Było wiadome, że Don Kasjo nie zgodzi się na M M A, a wkurwił tym wszystkich, bo prosili go i włodarze, i ja mówiłem, że też bardzo fajnie, jak będzie w M M A. I wszyscy chcieli tej walki w formule M M A. Natomiast no wołami nie szło go zaciągnąć do tej walki, więc mówię, okej, dobra. Ja chciałem wam tylko pokazać prosty test, że jeżeli by wszyscy się zgodzili, to ja w dziesięć sekund, gdybyśmy ruszyli na siebie, miałbym go albo w dosiadzie, albo w bocznej, albo w gardzie. Pokazałbym wam, że ten człowiek naprawdę niewiele potrafi, jeśli chodzi o przekrojowe sporty walki. No ale doszło do tego, że gdy wstałem, ociągał się dość długo, dopiero po jakimś czasie wstał, no ale on wygaduje takie bzdury, gada takie głupoty, no że ci ochroniarze potraktowali go jak zwykłego szmatławca, no, no, no sponiewierali, zdusili, no, no potraktowali go jak żenadę, jak największą żenadę, no i te, temu się w sumie dziwić nie można, no bo poziom jego intelektu jest wprost proporcjonalny do jego odwagi i zaraz wam to też udowodnię. Stałem dosłownie półtora metra od niego. Zaczął znowu wygadywać bzdury, więc obróciłem się do niego i mówię, no to chodź. No i co zrobił Don Kasjo? Dalej wygadywał bzdury.